Hola, ¿qué tal? Witaj w kolejnym hiszpańskim szocie. Dzisiaj mamy już odcinek numer 7, w którym nauczę Cię, jak zamówić sobie kawę po hiszpańsku. Pierwszy zwrot to kwestia, której może użyć kelner czy barista i jest to pytanie, co sobie weźmiesz, czyli ¿qué vas a tomar? Czasami jest tak, że jeszcze nie wiemy, co wybierzemy, musimy się trochę zastanowić, dlatego może przydać nam się zwrot no me he decidido todavía, czyli jeszcze nie zdecydowałem. Możemy także użyć zwykłego un momento, por favor, czyli jeszcze chwila poproszę. Jeżeli już wiemy, na co się zdecydowaliśmy, to możemy użyć zwrotu quiero, czyli chcę. I teraz w zależności ile kaw chcemy, powiemy quiero un café, czyli chcę jedną kawę, albo na przykład quiero dos cafés, czyli chcę dwie kawy. Bardzo typowym zwrotem, którego często używają sami Hiszpanie, jest pytanie ¿me pones un café? Czyli dosłownie położysz mi kawę, czy też podasz mi kawę? Możemy zamówić café con leche, czyli kawę z mlekiem. Kawa może być także bez mleka, czyli café sin leche. Samo słówko sin oznacza bez, dlatego możemy użyć go także w towarzystwie cukru, czyli café sin azúcar to będzie kawa bez cukru. Kawę możemy zamówić także z odrobiną mleka czy cukru, dlatego przyda nam się także zwrot con un poco de, czyli z odrobiną i dalej dodajemy sobie na przykład azúcar, czyli cukier, albo leche, mleko. To wszystko w tym szocie. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie i daj znać proszę w komentarzu, jaką kawę Ty byś sobie zamówił.